Hej wszystkim, z tej strony Paqul, zapraszam na kolejny odcinek serii Majesty. W ostatnim odcinku opowiedziałem trochę co nieco o grze, o jakimś takim zarysie, backgroundzie, o troszkę o mechanice. I udało nam się ukończyć, ukończyć jedną misję dotyczącą dzwonu, świecy i księgi. I teraz gra nam proponuje, żebyśmy przeszli do kolejnej misji. Czyli zagrali jakąś kolejną misję na poziomie początkującego. No i mamy tutaj Central Plains, centralne równiny. Mamy tutaj trzy misje, to już jest Advanced. Tak, trzy misje generalnie, które są związane właśnie z ruinami, znaczy z poziomem początkującym i myślę, że dzisiaj sobie zagramy Forsaken Land, czyli zapomniane ziemię.
My liege, while this land holds great promise, I should point out that there is much that requires your immediate attention. Our town is still beset by the marauding monsters who lurk in this forsaken land. We will only know true prosperity when these interlopers are kept at bay. It's in your best interest to employ the services of a variety of heroes. With their skills and the blessings of the gods, we may be able to safeguard this community.
Okej. Okay. Czyli generalnie zarys. Przychodzi znowu do nas nasz doradca i mówi, że mm, e, Okej, że generalnie przychodzi, że była wielka e, That land holds great promise, że e, wielka obietnica dotycząca tego lądu i że powinniśmy się skupić na e, tak bardzo jak tylko możemy na zapotrzebowaniu i my, e, że jest potrzeba po prostu natychmiastowej uwagi e, odnośnie ty, tego, tych zapomnianych ziem. E, Nasze miasta są wciąż atakowane przez potwory, które zostały zwabione właśnie w ten, w te zapomniane ziemię. We will know true prosperity when these interlopers are kept at bay. It's only best uh, interest to employ. Naprawdę, nie jest łatwo tłumaczyć i czytać, tłumaczyć i jeszcze grać, więc, więc to jest, to jest stosunkowo trudne. Znaczy dla mnie, wiedziałem, że tak będzie, no ale cóż, próbuję się z tym zmierzyć.
Najlepszym rozwiązaniem dla naszego to employ service of variety of the heroes. Zatrudnienie jest e, usług naszych e, bohaterów. E, dzie- dzięki ich sk- umiejętnościom i błogosławieństwu bogów będziemy mogli e, e, ochronić e, naszą społeczność na, na tych ziemiach. No i generalnie cele mamy takie, że mamy zniszczyć zły zamek, Evil Castle, żeby zwyciężyć. No i w tej, w tej gildii nie możemy budować gildii, znaczy w tej misji nie możemy budować gildii magów, e, wszystkich e, niehumanoidalnych ras, e, pałac trzeci po, i nie możemy zbudować pałacu na trzeci poziom, w sensie naszego głównego zamku, i żadne świątynie nie są dostępne. Więc wychodzi na to, że w tym przypadku będziemy musieli zacząć, a na przykład powiedzmy od kuźni. Możemy zacząć od kuźni, a może od targu jednak zaczniemy? Chyba że targ tutaj mamy, nie, tutaj mamy łowców. Dobra, zrekrutujmy sobie w takim razie łowców. Mm, zacznijmy budować tą kuźnię. Zacznijmy budować targ na pewno. Tutaj widzę, że go nie wybuduję. Oj, źle chyba postawiłem trochę tą kuźnię. A, tutaj mamy targ. Już nawet na całkiem niezłym poziomie. No to jest tak, że właśnie mapy trochę nie zobaczyłem. Widzę, że mamy pierwszego szczura, który tutaj podszedł. Ale przy, wybudujmy przynajmniej gildię wojowników. Gildia wojowników jest bardzo ważna.
Sovereign, your marketplace now serves you better.
I spróbujmy wybudować e, mimo wszystko drugi plac targowy, w sensie targowisko. Targowisko jest dość istotne. Zróbmy od razu dzień targowy, zrekrutujmy kolejnego łowcę. E, I gildię łotrzyków. Łotrzyków, łotrów, zwał jak zwał.
Sovereign, your marketplace now serves you better. Your Majesty, a new building is complete.
Zróbmy wszystkie ulepszenia od razu w naszym targowisku. Myślę, że moglibyśmy wybudować tak na wszelki wypadek do ochrony targowiska guardhouse, czyli tak zwaną strażnicę, która myślę, że pomoże nam w rozwiązaniu naszych problemów.
Sovereign, your marketplace now serves you better. Majesty, a local blacksmith offers new services.
Ale zrekrutujmy sobie ostatniego łowcę, będzie nam to potrzebne.
Your Majesty, a new building is complete.
Zróbmy ostatnie ulepszenie i zróbmy dzień targowy. Wszystkie te ulepszenia, które robimy w targowisku, pierwsze co podnoszą, pozwalają nam podnosić poziom targowiska.
Majesty, a local blacksmith offers new services.
W tym przypadku nie potrzebowaliśmy, ponieważ dostaliśmy targowisko od razu na poziomie trzecim, maksymalnym, ale w tym sobie możemy podno- podnosić, więc warto jest zrobić te ulepszenia, bo wtedy targowisko generuje większy przychód, a czym więcej złota tym więcej możemy zrekrutować jednostek.
Sovereign, your marketplace now serves you better. Your Majesty, a new building is complete. Sovereign, your marketplace now serves you better. Sovereign, your Marketplace now serves you better.
Dobra, mamy tutaj jakąś informację. Witamy w zapomnianym, w zapomnianych krainach. E, musimy, u-, znaczy użyjmy flagi, że tak powiem, e, flagi nagrody, żeby pomóc herosom obrać, e, kierunek, e, do ataku potworów, o, żeby zbawić ich bliżej twoich budynków, to explore hidden section the, aha, czyli do zbadania ukrytych, e, lądów, znaczy uk-, ukrytych ziem.
Your Majesty, a new building is complete.
O, trochę to nieskładnie przetłumaczyłem, albo nawet bym powiedział, że bardzo nieskładnie to przetłumaczyłem. Mm. Aha, tu jest or, czyli albo z, zbawmy po prostu przeciwników, e, potwory do naszych, do naszych włości, żeby po prostu nasi bohaterowie sobie z nimi poradzili, albo po prostu użyjmy flagi, żeby zeksplorować i odnaleźć, e, odnaleźć, e, ten Evi-, Evil Castle, czyli ten zamek, e, którego, którego poszukujemy.
Sovereign, a building has been upgraded. Sovereign, a building has been upgraded.
No i widzimy tutaj trolla, który robi pożogę w naszym na razie małym państwie.
Majesty, the local blacksmith offers new service.
Ale na spokojnie będziemy mogli wybudować, e, drugi guardhouse, w sensie drugą strażnicę.
Sovereign, your marketplace now serves you better. Your Majesty, a new building is complete.
Ulepszymy jeszcze ma, ma
Sovereign, a building has been upgraded.
e, tar-, ulepszymy jeszcze targowy. Uuu, łowcy szkieletowi nie dadzą rady, to łowcy są najprawdopodobniej martwi.
Your Highness, we've improved the guardhouse.
E, okej. Mm.
Sovereign, a building has been upgraded.
Ne-, najbliższy monarcha, King Randolph jedenasty? Randolph? Tak, Randolph jedenasty. Admires your cause and offers... Aha, czyli generalnie odpo-, odpowiedział i zaoferował swoją pomoc. I przysłał nam karawanę. Mm, bolster your economy. Prawdopodobnie, żeby poprawić naszą ekonomię. No, cieszy mnie to bardzo. Dobra, myślę, że możemy tu zrobić małe wymuszenie. Myślę, że możemy temu t-, na tego trolla jakąś, yy, mm, nagrodę wystawić. Nie wiem, czy to coś da. Eee, Okej, ale możemy rekrutować wojowników. Okej, i widzę, że strażnica na szczęście sobie poradziła.
Sovereign, your marketplace now serves you better.
Eee, dobra, myślę, że możemy zamknąć sobie te informacje, które tutaj do nas dotarły. I w tym czasie możemy zrobić sobie jeszcze dodatkowy guardhouse, a ten możemy sobie ulepszyć i zbudować kolejnego wojownika.
Eee, Okej. Myślę, że możemy zrobić dni targowe. O, trzeba o tym pamiętać, żeby cały czas klikać dzień targowy, bo wtedy to nam generuje większy przychód i możemy też ulepszyć od razu zamek w międzyczasie i możemy mm, przeczytać, co tutaj mamy za informację.
Sovereign, a building has been upgraded.
Zrekrutuj trochę łowców, żeby wspomóc eksplorowanie tej mapy i zlokalizować potwory i ich leża.
Majesty, the local blacksmith offers new services. Your Majesty, a new building is complete.
No dobra. Zrekrut-, wydaje mi się, że zrekrutowaliśmy maksymalną ilość łowców. Okej, rycerze są, wydaje mi się, dość dobrą jednostką pokonującą e, szkielety, więc jest okej. I tu możemy ulepszyć sobie
Your Highness, the palace renovations are finished.
strażników, którzy będą weteranami. No i dobra. Mamy zrobione parę upgrade'ów. Myślę, że możemy sobie na spokojnie jeszcze jednego guardhouse'a postawić gdzieś tutaj wyżej.
Your Highness, we've improved the guardhouse. Your Highness, we've improved the guardhouse.
Okej. I myślę, że tego będziemy mogli sobie ulepszyć.
Sovereign, a building has been upgraded.
Nie mamy złota, potrzebujemy złota. Robimy wymuszenie w Gildii Łotrzyków, robimy ulepszenie. Eee, Okej. Drużyna bohaterów z pobliskiego o, królestwa ujawniła się i chcą dołączyć do naszego królestwa.
I join the wild spirits. I join the wild spirits.
Okej.
Good, fine.
Okej. Czyli rozumiem, że przyszli nowi znajomi i chcą dołączyć do naszego królestwa.
Thou beast of the fight.
Okej. Tu mamy czterech, tu mamy czterech, tutaj mamy czterech.
Your Majesty, a new building is complete.
No nie wiem, jeżeli się zmieszczą, pomieszczą się, nie ma problemu.
Sovereign, a building has been upgraded.
Tu mamy kolejną informację. Aha, tu generalnie, że chcą dołączyć.
I'm out of here.
No dobra. Robimy dzień targowy. Ulepszamy weteranów i spróbujemy ulepszyć sobie tu strzałę.
I join the wild spirits.
Okej, no widzę, że szczury dość mocno kasują naszych łowców. Okej, ale widzę, że łowcy się pojawiają, nie muszę ich rekrutować.
Your Highness, we've improved the guardhouse.
I tu mamy jakieś leże potworów.
Your Highness, we've improved the guardhouse.
Wystawmy za nie dość wysoką nagrodę. Powiedzmy siedemset. Uważam, że to jest bardzo wysoka nagroda. Na pewno to mm, zainteresuje naszych łotrzyków. Tutaj zrobiło nam się od razu ulepszenie. Mm, o, i możemy jeszcze bronię ulepszyć. Czy my możemy jeszcze coś tutaj zrobić?
I serve with pleasure.
Tak, możemy zrobić oberżę i myślę, że tą oberżę postawimy sobie, a powiedzmy gdzieś tutaj, tak nie w królestwie, tak trochę dalej od królestwa.
Sovereign, a building has been Upgraded.
I tutaj nasz wojownik dzielnie walczy. Niestety nie ma żadnych dodatkowych e, przedmiotów kupionych, ale radzi sobie świetnie.
Majesty, the local blacksmith offers new services.
Widzimy, że w walce wręcz jest świetny, bo ma siedemdziesiąt trzy procent, natomiast na odległość ma zero, więc wojownicy generalnie też dobrze walczą przeciwko szkieletom.
Your Majesty, the new building is complete.
What a delicious looking reward.
Okej. I mamy zrobione wszystkie... Teraz mamy zrobione wszystkie ulepszenia. <clears throat> Przepraszam. Ej, wygląda na to, że jest dobrze.
Your Highness, we've improved the guardhouse.
Nie możemy zrobić zamku na trzeciego poziomu. O, widzimy, że padł jeden z naszych dzielnych wojaków. Wojowników. I widzę, że tutaj walczy z trollem, ale samotnie sobie może nie poradzić. Bez żadnych upgrade'ów.
Majesty, the local blacksmith offers new services.
Ale na szczęście mu się udało. Mm, tu mamy kolejne legowisko. Leże potworów. Widzę, że tutaj nas atakują. Ale widzę, że tych herosów mamy w gildii trochę więcej, a to pewnie dlatego, że przyszli nas wesprzeć z sąsiedniego królestwa. No dobra, żeby to się za szybko nie skończyło, myślę, że to leże potworów też możemy sobie na spokojnie oczyścić. Za to damy trochę większą nagrodę.
Our beast approaches.
Niedźwiedź przyszedł. Nie wiem, czy ten rycerz przeżyje starcie z niedźwiedziem. Niedźwiedź ma... ale ma słabe, słabe obrony, więc... A szczur? No mag szczura rozwala, za każdym razem go trafia. Łowca niekoniecznie. Rycerz raz na cztery. No łowca przed, przed atakami dystansowymi ma trzydzieści pięć procent szans. No niestety tu są szkielety, to raczej może być problem. Okej, no i znaleźliśmy nasz Evil Castle, czyli złe zamczysko. To jest mroczny zamek, który musi zostać zniszczony, aby zapewnić e, królestwu bezpieczeństwo. E, połóż nagrodę, flagę nagrody, żeby zachęcić e, naszych henerosów do tego zamku z większą szybkością. <laughs> No, no generalnie chodzi o to, żeby, żeby, żeby się przestali, że tak powiem, ubijać e, przy zamku, czy tam ewentualnie chodzić i robić jakieś inne rzeczy.
War.
W tym przypadku teraz na przykład wolałem im dać nagrodę za to leże, ale,
Call in the reinforcements! Our beast approaches.
ale wydaje mi się, że jak oczyszczą całą mapę, to też nie będzie jakiejś tam specjalnej tragedii. A w związku z tym, że na przykład weźmy sobie, przeanalizujmy takiego rycerza, nie ma żadnych przedmiotów, ale ma sto jedenaście złota i dwieście piętnaście do wydania, więc spokojnie mógłby sobie zrobić zakupy, czy to w gildii, czy to, e, czy to w gildii, czy to na targu, w sensie w gildii w kuźni.
I'm on my way.
A ten to już ma w ogóle tysiąc trzysta dwadzieścia siedem.
e, złota, więc ten mógłby sobie wszystko już najlepsze obkupić. A jeszcze jest jedna kwestia. Gildia Łotrzyków rozbudowana do drugiego poziomu zapewnia mm, za możliwość zatruwania broni. Więc teraz użyjemy specjalnej umiejętności tej bu- tego budynku i sobie ich wszystkich przywołamy do gildii. Myślę, że część pójdzie sobie zakupić e, w kuźni nowe, nową broń, nowe sprzęty. E, no i co? No i tak właściwie wydaje mi się, że całkowicie udało nam się oczyścić mapę. Weźmy, wyznaczmy jeszcze jakąś nagrodę za tego trolla. Powiedzmy pięćset. Okej. Jest stabilnie. Zastanawiam się, czy coś jeszcze można wybudować. No training post, ewentualnie statuę. Hmm, czy statua ma jakieś znaczenie?
I serve with pleasure.
Ona chyba tylko podnosi lojalność bohaterów, z tego co dobrze pamiętam.
Your Majesty,
Eee, tak, lojalność bohaterów względem królestwa. Eee, w normalnej grze, w kampanii to raczej niewiele daje z tego co kojarzę, ale w grze sieciowej jesteśmy w stanie chyba mm, zapewnić to, by nasi bohaterowie nie atakowali naszych budynków w momencie, jeżeli zostanie wyznaczona jakaś tam specjalna duża nagroda przez innego gracza w grze, w rozgrywce sieciowej, więc, więc wydaje mi się, że statua jest ok, ale tylko do rozgrywki sieciowej. No i możemy budować ten training post. To jest miejsce, z którego będą wyruszać karawany do targu, więc... E...
Approaches.
Faktoria handlowa to chyba po polsku się nazywało, ale nie potwierdzę tego na sto procent. No i dobra, no.
Feel revitalized.
No. Tutaj mamy jeszcze trolla, też myślę, możemy za niego dać, nie wiem, z tysiąc pięćset, myślę, że to kogoś zachęci.
Oh, tough fight.
No, nasz łowca już widzimy kupił nowy łuk.
My ambition has paid off.
Łuk drugiego poziomu, srebrny łuk. Łotrzyk nic nie kupił, rycerz też kupił broń drugiego poziomu, longsword.
I feel
On również kupił long, longbow drugiego poziomu. Nie, zastanawiam się, czy ktoś ma trzeciego, ten nic nie kupił. Ale różnica jest nieduża, jak widać, bo jeżeli popatrzymy na rycerza z longswordem drugiego poziomu ma dwanaście obrażeń, a jeżeli popatrzymy na zwykłego wojaka bez e, długiego miecza, ze zwykłym short swordem ma zaledwie dziesięć obrażeń, więc tylko o dwa obrażenia więcej, więc to nie jest jakieś, jakiś
Your Majesty, our new building is complete.
My Ambition paid off.
jakaś taka zmiana, która by naprawdę dość mocno wpłynęła na rozgrywkę, no ale lepiej zawsze mieć troszkę więcej niż mniej. No i udało nam się chyba ukończyć, tak, udało nam się ukończyć drugą misję Zapomniane Krainy, Forsaken Land.
We are victorious, Your Majesty. The horrific incursions have ceased, Majesty. Children may once again play in the streets and nearby meadows. Hunters and peasants may carry out their work without fear. May the bright blessings of the gods continue to shine on your wise rule.
Okej, uh, the horrific incursions have ceased, ceased? Ceased? Nie wiem, jak on to przeczytał. Nie mam zupełnego pojęcia, co znaczy to zdanie, szczerze. Być może coś w stylu, że straszne straszne zagrożenie zostało, nie wiem, zagrożenie to jest threat. Przerażające zagrożenie zostało unicestwione. No dobra, to takie trochę moje słowotwórstwo. Eee, Okej. Dzieci jeszcze raz mogą się spokojnie bawić, znaczy spokojnie, no mogą się bawić na ulicach e, nearby Meadows, czyli wychodzi na to, że chodzi generalnie o, o jakieś miejsca na tych bagnach. E, łowcy i chłopi mo mogą nieść swoją pracę bez strachu, czyli mogą generalnie pracować bez żadnego strachu. Um, Okej. I tutaj ostatnie zdanie: May bright blessing of the gods continue to shine to your wise. Generalnie niech światłość e, niech, niech rozświetla błogosławieństwo bogów do kontynuowania śnienia twoich mądry, twoich mądrych rządów. No dobra, to trochę przegiąłem to, bo próbowałem to dosłownie przetłumaczyć, ale generalnie niech bogowie cię błogosławią, byś dalej dobrze rządził, więc mniej więcej tak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy statystyki. No i co? I myślę, że możemy sobie zakończyć ten o, odcinek. Now try another quest. Ok, już teraz już nam gra proponuje quest na poziomie advanced, ale myślę, że nie będziemy na razie przechodzić do poziomu zaawansowanego. Myślę, że najpierw na spokojnie sobie zakończymy wszystkie na poziomie łatwym. Udało nam się zaliczyć drugiego, drugie zadanie, więc ja z mojej strony bardzo serdecznie chciałbym podziękować. No i cóż, i zapraszam na następne. Więc w takim razie trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!